O kurde. Ale tu jest przyłapanie. Idzie coś. Ale tu jest kaliber, moi drodzy. Jaki tu jest kaliber. No i dzień dobry, moi kochani. Jedna baza zawinięta, <laughs> ale niestety druga baza jest pod wodą, bo <laughs> stan dankówki się podniósł i zobaczcie, to jest balansowanie na krawędzi. Ja tu mam pięć centymetrów. Zobaczymy, jak tam dalej się nie wypłyci, to a wręcz się pogłębi, to trzeba będzie spadać stąd. No i obejść się smakiem, jak to mówią. O, dziękuję. Tego mi zawsze trzeba. Także zobaczymy, troszkę tu pogrzebiemy. Nie liczę na to, że woda coś odsłoniła przez tak krótki czas, jak mnie tu nie było. O, ale o, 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 o. Coś tutaj Basia już jakby wyczuła. No tylko kurde, nie mogę za bardzo, wiecie, szaleć, bo jeden zły ruch i powódź w tym, w woderkach. Spójrzcie, jakie fajne. No. Specjalne wiadro zabrałem. O panie, jak to siedzi. Żeby ściągnąć bazy. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tam jeszcze coś siedzi. Tam jeszcze coś siedzi. Aha. Ja chyba zaraz padnę. O, tu też coś jest. Też coś Basia czuje, ale... O, chyba idzie. Chyba idzie. O, proszę. Ze szkłem. A szkło też wraca do huty. Po długoletnim leżakowaniu stare P R L-owskie syropki. Huta szkła, super.
Wiecie co? Zrobimy to tak. Bo wy nie widzieliście, co jest tam w tej bazie. Także zaraz zobaczycie. <laughs> O! Takie dobroci wczoraj. Takie dobroci nałowiłem. I zdeponowałem w bazie. Kurde. Ręki mi brakuje. Ja pierdzielę, zobaczcie. Tam mi wiadra uciekają. No to jest jakiś obłęd. To jest jakiś obłęd. Patrzcie, jak zapierdzielają. No, zobaczcie, woda stoi, a wiadra zapieprzają. No nie. Chodź tu jedno z drugim. Gdzieś muszę to zadokować, bo to jest... Nie będę ganiał ciągle za wiadrami, nie? O! Właśnie mi wiaderek przebrał, lewy. Super. Co my tu mamy? Za dobroci. Osłona łańcucha. Z jakiegoś, tu jest jeszcze naklejka. Jakiś rower. Łopata. Wiecie co? No i baza jest tu pode mną, nie? No to wiadomo, że bierzemy i ją zgarniamy. To mnie ciekawi. Czy nie to, nie ta kratka, tylko to. Wygląda jak jakiś bagnet. Nie wiem, nie no pewnie. Ale tu jest o zaokrąglony. A nie wiem, bez sensu. No i dobra, baza ściągnięta. Tu sobie musiałem popodkładać, żeby to wypoziomować w miarę. Chociaż o poziomie to tu nie może być mowy. No i wiadro jest pełne i dobrze to tak wykombinowałem sobie z tym wiadrem. Bo teraz mam dwa puściutkie wiadra na ewentualne przyszłe połowy. Tu muszę rajtuzy podnieść do góry, bo lewa już przebrała. No niestety poziom się dźwignął i tak to wygląda. To będzie takie, wiecie, brodzenie na styk. O, na styk, kurczę. No to dobra, jak się coś przyklei do baśki albo ktoś, to dam znać, to się włączę. O, a nie takie farfucle, no.
Coś jakby było. Długo nie trzeba było czekać. Taka fajna blaszka. Tam już wpadła taka centymetrowej grubości blacha, ale nie kręciłem, bo mówię przecież, co mi wiecie, jak blacha wygląda. No i tak to tutaj wyglądało. Już słyszałem, że... O, słyszycie to? Jak Basia łowi? O, no to właśnie takie blasunie z pieca. Elegancko. No, Basia coś już ma. Jakieś pręci sławy, kątowniczki, drewna to nie chcemy. To co to jest? Wygląda jak stara maszynka do golenia, ale to chyba nie była... O, kulka. To chyba nie była maszynka do golenia. I jeszcze jedno takie ładne coś. O, jakby łom, ale nie łom. No powiem wam, że to jest niedorzeczne. Kurde. Znowu mi przebrało. Ja pierniczę. Tu jest coś fajnego. No, macie jakieś pytania? Bo ja już chyba nie mam. To jest dachówka. Tak, to jest dachówka. Kurczę. Piękne kąski. A to jest pełne, to nie jest łuka. To jest pie, pełne. Już mi kurde języka brakuje. I blacha. Będę musiał tu krajuszkiem iść. O, właśnie tu, gdzie bym się wywalił, bo na środku jest za głęboko po prostu. A tu jeszcze te trzciny, tataraki, trawy, pokrzywy przeszkadzają. O, zobaczcie. Nie ma lekko. Łyga jest. Ja. Jest coś, ale coś... O, idzie, patrzcie. Ja pierdzielę, co to jest? Kuźwa, co to jest? Jakieś imadło? Co to ma być? Ale klimat w ogóle, zobaczcie. Co to jest? O kurde, tu jest mosiądz. No, ale ciekawy artefakt, nie? Ciekawe, co to mogło być? No dobra, teraz trzeba to tylko odczepić i się nie wywalić. O, jest.
Ej. O, jest, dobra. Ale mega fant. Dobra, łowimy dalej. Tak, muszę chwycić kalesony. O. I wrócić na drugą stronę, żeby się bardziej nie pomoczyć. Bo tu jest na milimetry, dosłownie. A wiadra są tam. Jak mi zaczną dryfować, to będzie po łowieniu. Tylko będzie gonienie. O, jest, dobra. Tu jest jakieś piórko w ogóle. Jakieś kaczki pewnie. No i tak mi się nalało, i tak mi się nalało, no bo kurde. W sumie to mogłem wziąć dziurawe spodniobuty i tak byłbym mokry, i tak byłbym mokry, nie? O, widzieliście, jak zareagowało na Barbarę to wiadro? Już by chciało, już by chciało, nie ma. Dobra, łowimy. O panie, chyba coś jest od razu. Ech, średniowieczny topór. <laughs> Kurde. Nieźle, nie? Jeden rzut i od razu taki strzał. Rułka. Pięknie. Powiem wam, że jest tak przyjemnie ciepło. Ja bym sobie tu wskoczył z miłą chęcią do tej wody i popływał troszeczkę. A tymczasem ruła. No, zmiażdżył palce. To jest bardzo dobre wyjście. Jak chce się iść na L cztery. No tak to wygląda, widzicie. Nie pokazuję wszystkiego, bo to nie ma sensu, bo tych prętów tutaj wychodzi, o, zobaczcie, jest całe wiadro. Żadnych takich jakichś artefaktów, no może poza tym gwoździem programu. Ale tak to, taki wiecie, czysty złom. Tutaj ku memu zdziwieniu się wypłyciło. Widać płyty, te jumbo, dumbo, czy jak one się tam nazywają. Mam do kolan, ale też tu jest masa kamieni narzucana i pewnie dlatego tak jest. No ale Pręcisławy nie odpuszczają, widzicie. To są chyba pozostałości po jakimś tym starym umocnieniu, zanim te płyty tu zrobili. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Natomiast, o, jest jakiś kotlecik. Jakaś śruba dziwna. Zobaczymy, pogmeramy, nie? O, pszczółka płynie. Ale już jest chyba martwa. A jeszcze nie. Chociaż nie dawała znaków życia, to jeszcze się rusza. Chodź, maleństwo, chodź. O, pięknie, super. Takie coś to mi się podoba. Oj, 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 oj.
Jeszcze raz. No to jeszcze raz. Tutaj muszę na to niesforne wiadro patrzeć, wiecie, i przez to ta pszczółka mi spadła. Tu ją damy. <clears throat> Chodź. O, i tu sobie wysusz skrzydełka. Posiedź sobie fajnie. Elegancko. Słoneczko wyjdzie. Skrzydełka wyschną i... A my co mamy? To jest chyba zamknięcie baku. Tu jest kolor, mosiądz. To jest coś od czegoś. Glony to nie chcę. No i tu jest taki kotlecik fajny. O, patrzcie, jakaś skarpetka. Jakieś kalesony. Mogą być i kalesony. Upierzę się i będą jak nowe, nie? Idą i idą ciągle te pręciki, druciki. Trzeba wiadro chyba wymienić, bo z tym się dzieje coś niedobrego. Nie no, gałęzi to my nie chcemy. Słońce zaszło. Zrobiło się tak średnio, ale jeszcze z dziesięć minut i, i będę uciekał. Oj, oj. Nowe wiadro, nowe możliwości, a towar ciągle ten sam. Znowu gdzieś ucieka. Zaraz mi kamień spod nogi ucieknie i się chyba sturlam tam. O kurde, patrzcie. Miedziuszka, tylko to jest ta zalana żywicą. O, tak, o, zobaczcie. No weź to odczep, bo jest. Słyszeliście, słyszycie to? Tuk, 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 tuk. I Baśka obklejona. <laughs> Kurde, patrzcie jakie kąski. O, panie. O, jest i rower. Jest i rower. Znaczy rower, rama koła. To pyk, jest A G D. Superaśnie. Nowe wiadro się zapełnia w tempie ekspresowym. Pokona się. No, za niedługo trzeba będzie chyba kończyć. To wiadro chyba już chce kończyć. O, a tu idzie jakiś... Co to jest? Ach. Co to jest? Chyba drugie koło od roweru.
No, z piastą. No, złamiesz? Nie złamiesz. Nie uciekaj. A może złamiesz? No, złamiesz. Co masz nie złamać? Ciach. Teraz to sobie tu zdejmiemy. Ech. Tu sobie nie, tu sobie tu dla równowagi wciepiemy. Coś tu strzeliłem, ale co? No, jakieś ciekawe rzeczy idą. Tu idzie co? Jakiś kalkulator z dawnych lat. Ruła. Dobra, wiadro ucieka znowu. Irytują mnie te kurde. Ciągle mam wrażenie, że mnie jakiś owad atakuje. O, szkobel. Jaki ładny. Jeszcze do użytku by był. Ciach. Proszę, to będzie mosiądz. Na sto procent. Ło. Ło, ło, ło. Zrobiło się danger. O, a to się nie kończy. Ło. Podkowa. W zasadzie to, co z niej zostało, ale w samą porę, bo zrównoważymy sobie. To jest fajny kąsek gruby. O, kłódka z kluczykiem. Taki fancik. Jeszcze do użytku, to się nada. Oj. Oj. Artur. To już chyba koniec połowów na dzisiaj. Takie coś. I widzimy się, kochani, na podsumowaniu. Mostek jest tam, odszedłem. No ile tu jest? sto metrów? Może osiemdziesiąt, nie wiem. Tak czy inaczej wracam, zabieram trzy wiadra i widzimy się na podsumowaniu. Tak, wiem, miało mnie już nie być, no ale zobaczcie. Jak tu mamy nie być, jak tu takie fanty jeszcze idą, kurczę. Tam już jest baza, tam się baza robi. O, jak woda opadnie, to będzie lepiej widoczna ta baza. No i będzie do nazbierania przy kolejnej wizycie. Będzie od razu wiadro do zapełnienia. Spójrzcie tylko, to jest kamień, to nie? O, wszystko do bazy. Patrzcie, co się robi. Ciach. Kolejówka. Do bazy.
Baśka ma dzisiaj ewidentnie apetyt. O proszę. Obklejona biżuterią. O kurde, widzieliście to? Co to jest? O mój Boże. Nie wiem, co to jest, ale jest jakiś, nie wiem, żeliwo do bazy. Pyk. Wyciągam to i spadam. Patrzcie. Normalnie. X. Takie rzeczy. Au, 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 au. Mój palec. Baza. Ech. Baza. Kurde. No tak, aha, miałem spadać. Ale no jak tu spadać, patrzcie. Oh. Ach, tylko taki kątowniczek. Mhm. Mhm. Tak rób, tak rób. Ja pierdzielę, no już sił nie mam, bo już jednak godzinę ponad w wodzie jestem. Au, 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 au. Może jednak pora już iść do domu, wiecie? O kurde już. O, patrzcie. O kurczę, idzie. Jakie fanty. No jakie fanty. Piękne. Takie syte miejsce na szybko. Dobra, spadam. Trzymajcie się, papaty. E nie, bo jeszcze dogrywka. Patrzcie, co znalazłem. Sidła jakby. Stare. Na lisa. Czy coś takiego. Wiem, wiem, miało mnie tu już nie być. Już znikam, już znikam. O kurde. Ale tu jest przyłapanie. Widzicie coś. Ale tu jest kaliber, moi drodzy. Jaki tu jest kaliber. O kurczę. Maszyna do szycia. Ja pierdzielę. No. Nogi wyciągałem. Maszyny do szycia jeszcze nigdy. Do bazy. No tak tu się łowi.
Idzie jakiś kotlet. O kurde. Widły plus wielki topór. No, takie rzeczy, patrzcie. Ja nie mogę. Jak ja mam się z tym wszystkim zabrać? Ech. Ręce to już tak. Ale ktoś go prał, patrzcie, jak jest spłaszczony. A, przynajmniej nie będzie żalu na złom oddać. Dobra. No i tak, moi kochani. To jest chyba fant dnia. Taki, który przysmyczyłem do domu. O, może tak to nazwijmy. To, nie wiem, wygląda jak bagnet, ale to chyba bagnetem nie jest, nie? No na pewno nie w tej formie, ale kurde, nie wiem. Topór, tu jest mosiądz, elegancko, a do tego widły i powidły, trochę trawy. Trawa jest nielegalna, dlatego nie uprawiam, zrywam. Wiadomo jak jest. Jeszcze na koniec Barbara siodełko z roweru przyssała. No i tak to wygląda. Jakieś czterdzieści kilogramów. Kurde, dajcie mi znać, co to mogło być. Co to mogło być, bo nie wiem, nie mam pojęcia. Trzymajcie się, papaty.